No Kubuś, miałeś czytać książkę. Nie taki był deal. Widzisz, piesek za tobą. Kubuś? Kubuś? Piesek za ciebie czyta książkę. Kubusiek. Słuchaj bardzo. Masz ty tutaj iść do tego pana i wziąć go, żeby czytał swoją książkę.
No.
Jaki biedasz.
A gdzie jest piesek? Pokaż tutaj w książeczce. Gdzie jest nasz piesek? Kubuś. No, gdzie jest piesek?
Nie. Nie.
Buddy, buddy. Buddy?
Cześć. Jak tam? Ogólnie się mnie widzisz? Ała, ała, ała! To boli. On też ma takie malutkie ząbki. Nie. <laughs> Kubuś się do remontu. Jesz. A, gilgocze!